Prasowej po meczu 16. kolejki Betclic pierwszej ligi Stal Stalowa Wola Wisła Kraków. Wygrana Wisły Kraków 1-5. Dla uzupełnienia dodam tylko, że mecz z trybun oglądało 3764 kibiców. Gośćmi podczas konferencji są trener Wisły Kraków, pan Mariusz Jop, witam trenerze, oraz trener Stali Stalowa Wola, pan Ireneusz Pietrykowski, również witam trenerze.
Dobry.
I zaczniemy od trenera drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Chciałem pogratulować wszystkim mojemu zespołowi jakby powrotu do tego, czego nam zabrakło w ostatnim spotkaniu, dobrej reakcji po bezbramkowym remisie u siebie,
Konferencja.
zdobycia wielu bramek z zespołem, który ostatnio jest w dobrej dyspozycji, który nie przegrał od kilku spotkań, który w 5 ostatnich meczach, jeśli dobrze pamiętam, stracił tylko 3 bramki. Zespół, który mi się osobiście podobał, bo rzadko się zdarza, żeby tak wielu zawodników szukało rozładowania presu poprzez dribbling i w wielu przypadkach robili to naprawdę bardzo skutecznie, bardzo fajnie. To jest na pewno rozwijające indywidualnie zawodników, więc też gratuluję trenerowi wybrania akurat takiego sposobu, który nie jest łatwy, który jest ryzykowny, ale jest rozwijający dla zawodników, także duże gratulacje. To chyba tyle. Cieszę się, że mówię, wróciliśmy do swojego sposobu grania, że byliśmy skuteczni dzisiaj i zdobyliśmy 3 punkty.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie?
Dziękuję.
Jeśli jest pytanie, bardzo proszę o podniesienie ręki do góry. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Tobiasz Kowalski, Opinia Kraków. Panie trenerze, okazałe zwycięstwo 5-1 i co pana zdaniem było kluczowe w tym zwycięstwie dzisiaj?
Myślę, no, przede wszystkim skorygowaliśmy to, z czym mieliśmy problem z Tychami, czyli brakowało nam cierpliwości w tamtych spotkaniach. Graliśmy zbyt dużo długim podaniem. Tu było widać, że czekaliśmy na swoje momenty, trzymaliśmy swoją strukturę gry w ataku. I wtedy zdarzają się sytuacje, wtedy otwierają się przestrzenie do tego, żebyśmy mogli te bramki zdobywać, więc przede wszystkim cieszę się z tego, że udało się skorygować jakby te braki, które były w ostatnim spotkaniu z Tychami.
Chciałbym o dwójkę piłkarzy jeszcze zapytać, czyli Kacpra Dudę i Macieja Kuziemkę. Maciej Kuziemka dzisiaj zadebiutował w Wiśle Kraków. Jak pan ocenia ten występ? I Kacper Duda, który wraca też do kadry i pierwszy raz w takim większym wymiarze czasowym dzisiaj wystąpił i to też chyba taka ważna postać w kontekście tych problemów kadrowych, czy to z Markiem Garbo, czy generalnie też z kartkami, które się pojawiły teraz.
No tak, Kacper uważam, że nie było widać akurat dzisiaj w jego grze, że on miał tak długą przerwę. Bardzo dobra zmiana, natomiast pamiętajmy o tym, że jedzie na reprezentację i nie będzie go w najbliższym meczu. Natomiast Kuzi debiut, taki można powiedzieć cichy debiut, spokojny, natomiast gdzieś na pewno te pierwsze takie emocje ma za sobą. To jest zawodnik, którego znam długo, jeszcze prowadziłem go będąc trenerem rezerw. Ostatnio też bardzo dobrze wyglądał w trzecioligowych rezerwach.
Strzelał bramki, był aktywny i w nagrodę trenuje z nami i dzisiaj zadebiutował w pierwszej lidze.
Jeszcze jedno pytanie odnośnie stałych fragmentów gry, bo też widać poprawę, myślę, w tym aspekcie. Jest kilku piłkarzy, którzy wyrobili sobie całkiem nieźle ten stały fragment, czy to jeśli trzeba, to Kacper Duda, jest też Kisz, no i tak kilku można wymienić, ale tym etatowym chyba w tym momencie jest Kisz.
No tak, jak był na boisku, to był Kisz, Giakos też robi to całkiem dobrze, Kacper Duda, Sukiennicki to może robić. Mamy kilku zawodników, którzy mogą wykonywać stałe fragmenty gry. Tak, dzisiaj strzeliliśmy jedną z bramek po bezpośrednim dośrodkowaniu. Też gratuluję Mariuszowi tej bramki. Też swoją dobrą grą, swoją dobrą grę przypieczętował jeszcze golem, więc bardzo mnie to cieszy, że ci młodzi zawodnicy robią postępy i dają jakość zespołowi.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę.
To jeszcze chciałem zapytać o te zmiany Bartosza Kraśka, Kacpra Krakowska, dwie w przerwie. Czy to było zaplanowane, czy były jakieś inne powody?
Było zaplanowane. <laughs> Wynikało to z tego, że ci zawodnicy mieli żółte kartki i w następnym meczu już nie będą mogli zagrać.
Mhm. No i o skrzydłowych chciałem zapytać, bo wczoraj rozmawialiśmy, że nie mają liczb, no to dzisiaj ładnie odpowiedzieli.
No tak, no w piłce szybko się zmienia ta sytuacja. Są mecze, gdzie zawodnicy czasami zagrają poniżej swoich możliwości, a są mecze, w których wchodzą, zdobywają bramki, dają asysty i myślę, że to jest też siła naszego zespołu, że ci, co weszli z ławki, dali bardzo dobre zmiany i mnie to bardzo cieszy, że wszyscy są razem, że jako zespół nie jesteśmy mocni.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciał zadać pytanie? Jeśli nie ma więcej pytań, to przejdziemy do trenera Stali.
No.
I panie trenerze, również proszę o komentarz pomeczowy.
Gratuluję, panie trenerze, zwycięstwa. No na pewno chcieliśmy tutaj, żeby było święto w Stalowej Woli, bo bez wątpienia przyjeżdża wielka marka i nie chcieliśmy być tylko tłem. Chcieliśmy zagrać mecz, który no, da nam szansę na coś więcej niż tylko fajne zaprezentowanie. Pomysł był taki, żeby spróbować jak najwięcej mieć piłkę, żeby Wisła nie potrafiła, nie chcieliśmy, żeby Wisła zepchnęła nas do niskiej obrony. Były takie momenty, że nas zepchnęła, ale generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o naszą grę, no to szczególnie w pierwszej połowie były naprawdę fajne momenty. Wydaje się, że w tamtym okresie gry to był taki dość wyrównany mecz. Natomiast no, nie ma możliwości, żeby z takim przeciwnikiem liczyć na dobry wynik, kiedy no, podarowaliśmy przynajmniej, nie wiem, 3 bramki. Na pewno Wisła ma bardzo dużo jakości i potrafi tworzyć sobie sytuacje i je wykorzystywać. Natomiast no, My licząc na to, że coś więcej chcemy, to te bramki traciliśmy dzisiaj za łatwo. Natomiast no, jeszcze raz powiem, szczególnie ta pierwsza połowa była taka, że tam można było z tego wyciągnąć coś więcej. Natomiast no, niestety szybko stracona bramka na 4-1 w zasadzie zamknęła ten mecz. Później to już takie okej próby, bo nie poddaliśmy się, ale to już było zdecydowanie trudniej i niestety skończył się ten mecz wysokim zwycięstwem gości.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie?
Panie trenerze, chciałem zapytać, skąd pomysł na Tavaresa trochę cofniętego, a nie na przykład tak jak to standardowo było Górski Ciemiela.
No, szukaliśmy takiego rozwiązania, żeby być większą ilością ludzi pod bramką, tak? Tavares dobrze wyglądał w treningu w tym miejscu, więc szukaliśmy właśnie no, takiego rozwiązania bardziej ofensywnego, tak? Jak powiedziałem, no, nie chcieliśmy tutaj szukać tylko grania, żeby ten mecz pobronić i szukać szczęścia, tylko grać w piłkę i Tavares tak idealnie się w to komponował, o czym myśleliśmy.
Brak dzisiaj Sveca, Kowalskiego, Jończego. Czym był spowodowany?
Sesu jest chory, Kuba Kowalski i Joniu urazy w treningu, także jakieś tam drobne rzeczy, zobaczymy co będzie. Mamy teraz 2 tygodnie przerwy na reprezentację, więc mam nadzieję, że dojdą.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zadać pytanie?
Chciałem zadać pytanie, jakie plany na tą przerwę reprezentacyjną? Czy jakiś sparing jest szykowany, czy odpoczynek?
Nie, nie. Trenujemy w tym tygodniu i grą wewnętrzną będziemy kończyć ten tydzień, a następny to już przygotowanie do meczu z Arką.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zadać pytanie? Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję trenerom i Państwu za udział w konferencji.